Tak jak Kraków kojarzy się z Wawelem, tak Ćmielów z porcelaną. Jedyne żywe muzeum w jedynej manufakturze porcelany w Polsce wita nas jedyną w świecie Aleją Małp. A to tylko początek przygody, która czeka zwiedzających i zaczyna się w piecu. Wysoki na dwadzieścia dwa metry kolos służył kiedyś do wypalania porcelany. Wszystko zaczyna się od trzech niepozornych składników. Odpowiednio dobrane i poddane właściwym procesom zmieniają się w delikatne dzieła sztuki. Cenione w całym świecie wyroby z Ćmielowa trafiły między innymi na belgijski dwór królewski, do pałacu Buckingham i do Watykanu. Z jednej strony klasyczne, nieco konserwatywne wzornictwo, z drugiej upraszczanie kształtu, eliminacja drobnych dekoracyjnych elementów, miękko prowadzona linia profilu, cechy charakterystyczne dla rzeźby kameralnej. Pod dachem starej fabryki porcelany Świt mieści się główna siedziba Galerii Sztuki Współczesnej Van Rij. To królestwo żywiołu ognia, największej na świecie wystawy rzeźbiarskich i malarskich dzieł Lubomira Tomaszewskiego. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, po wielu perypetiach z władzami P R L u, Tomaszewski wyemigrował do U S A. Cztery dekady później obecny właściciel ćmielowskiej manufaktury zaproponował mu współpracę. Ta ekspozycja to jeden z jej owoców. A teraz czas ubrudzić się trochę. Glinka kaolinowa, skalenie i kwarc. Mieszamy, formujemy, gładzimy, byle ostrożnie.
Pod okiem doświadczonych opiekunów własnoręcznie i na własne oczy przerabiamy cały proces powstania porcelanowych cudeniek. A jeśli starczy nam cierpliwości i umiejętności, wyjdziemy z muzeum z własnoręcznie wykonaną różą. Oczywiście z certyfikatem manufaktury w Ćmielowie.